Tak już było powiedziane, dzisiejszy temat tego rozważania to wolność, a duchowa dyscyplina. I w zasadzie chciałem na początek przeczytać te dwa wersety z listu do Galacjan, które już były tu dzisiaj czytane. Więc może po prostu ich nie będę czytał, natomiast tak też Jasiu już mówił, ta prawdziwa wolność jest w Panu Jezusie Chrystusie i ta wolność, którą daje Chrystus też, no, realnie wpływa na życie człowieka. Chrystus wyzwolił nas, Chrystus przynosi wolność. Ta wolność jest także uwolnieniem od pewnej niewoli, od tyranii zakonu, od tyranii prawa. Paweł pisze o tym w liście do Galacjan. Ta wolność jest także uwolnieniem od wykonywania pewnych zabiegów religijnych, ale jest także wolnością od grzechu, który już nie musi panować w naszym życiu. Wolność, o której mówimy, której źródłem jest Bóg, no właśnie wypływa z dzieła Ducha Świętego, który po prostu przychodzi do człowieka i zmienia jego życie. Ale ta wolność też właśnie wypływa z miłości Bożej, której człowiek doświadcza i którą też potem może dzielić się z innymi. Gdy czytamy list do Galacjan, właśnie tam czytamy o pewnych ludziach, którzy głosili, że to, że zerwanie z prawem może prowadzić do niemoralnego i bezbożnego życia. Natomiast Paweł dowodzi, że to jest nieprawda, bo do świętego życia prowadzi Chrystus i prowadzi wiara. Nasza wolność w Chrystusie to tak naprawdę wolność do świętości, do życia świętego. Natomiast też ta wolność no nie jest przyzwoleniem właśnie z drugiej strony, żeby żyć byle jak. Gdy mówimy o wolności, to ta wolność też, jakby nie patrzeć, wiąże się z pewną odpowiedzialnością, wiąże się z pewnym zadaniem, aby też jednak swoje życie dyscyplinować. I gdy mówimy o dyscyplinie, o samodyscyplinie, to oczywiście są ludzie, którzy chcą zrobić na Bogu jakieś wrażenie właśnie poprzez zabiegi religijne, próbują przypodobać się Bogu, próbują jakoś zdobyć tą Bożą przychylność. Natomiast będąc w Chrystusie, mając wolność, która została mi darowana, doświadczając Bożej łaski też w swoim życiu, to jak czytamy w liście Pawła do Tytusa, czegoś jesteśmy nauczani. Boża łaska czegoś nas naucza. Tam właśnie w liście Pawła do, do Tytusa czytamy takie słowa: albowiem objawiła się łaska Boża, zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i światowych pożądliwości i na tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli. I gdy czytamy o tej łasce, która czegoś nas naucza, to też gdy spojrzymy do greki, to mówimy o tym, że ta łaska Boża nas koryguje, że ona nas dyscyplinuje. I też gdy mówimy o dyscyplinie, to też czytamy między innymi o tym, że to też Bóg nas wychowuje, nas dyscyplinuje, nas, Boże dzieci, tych, którzy są Jego. Takie dwa przykłady. List do Hebrajczyków, dwunasty rozdział, szósty werset. Bo kogo Pan miłuje, tego karze i chłoszcze każdego syna, którego przyjmuje. I objawienie, trzeci rozdział, dziewiętnasty werset, list do zboru w Laodycei. Wszystkich, których miłuję, karcę i smagam. Bądź tedy gorliwy i upamiętaj się. Czy widzimy, że to z jednej strony Bóg dyscyplinuje człowieka, natomiast my też sami o tą dyscyplinę duchową powinniśmy zabiegać. Z jednej strony jest wolność, ale ta wolność właśnie wiąże się z pewną odpowiedzialnością. I chciałbym teraz przeczytać Dwa fragmenty. Pierwszy z listu do Koryntian, z pierwszego listu do Koryntian, z trzeciego rozdziału, trzy pierwsze wersety. I ja, bracia, nie mogłem mówić do was jako do duchowych, lecz jako do cielesnych, jako do niemowląt w Chrystusie. Poiłem was mlekiem, nie stałym pokarmem, bo jeszcze go przyjąć nie mogliście, a i teraz jeszcze nie możecie. Jeszcze bowiem cieleśni jesteście, bo skoro między wami jest zazdrość i kłótnia, to czyż cieleśni nie jesteście i czyż na sposób ludzki nie postępujecie? W liście do Galacjan czytaliśmy, że zostaliśmy powołani do wolności, natomiast pod pozorem tej wolności mamy nie pobłażać ciału. Człowiek potrzebuje wzrostu duchowego, potrzebuje być człowiekiem duchowym, który nie kieruje się ciałem, potrzebuje dorastać, potrzebuje wyjść z tego etapu, o którym czytamy, etapu niemowlaka duchowego. Potrzebujemy stać się ludźmi duchow, duchowymi, a nie tymi, którzy kierują się cielesnym sposobem postępowania. I w liście do Hebrajczyków w piątym rozdziale od jedenastego do czternastego wersetu jeszcze taki fragment chciałbym przeczytać. O tym mamy wiele do powiedzenia, lecz trudno wam to wyłożyć, skoro staliście się ociężałymi w słuchaniu. Biorąc pod uwagę czas, powinniście być nauczycielami. Tymczasem znowu potrzebujecie kogoś, kto by was nauczał pierwszych zasad nauki Bożej. Staliście się takimi, iż wam potrzeba mleka, a nie pokarmu stałego. Każdy bowiem, który karmi się mlekiem, nie pojmuje jeszcze nauki o sprawiedliwości, bo jest niemowlęciem. Pokarm zaś stały jest dla dorosłych, którzy przez długie używanie mają władze poznawcze wyćwiczone do rozróżniania dobrego i złego. No w tym fragmencie czytamy, że bez między innymi pragnienia słuchania no nie da się niczego nauczyć. Natomiast też duchowe i umysłowe lenistwo sprawia, że się, że można być w tym kiepskim duchowym stanie, można być tym niemowlakiem. I człowiek powinien w rozwoju dojść do momentu, kiedy się karmi pokarmem stałym. Pokarmem stałym jest Słowo Boże. Słowo Boże jest narzędziem, przez które Bóg uczy nas i koryguje.
To Słowo Boże wpływa na nasze myślenie, zmienia nasze myślenie, zmienia nasz umysł. I gdy w tym czternastym, gdy czytamy ten fragment z listu do Hebrajczyków, który przeczytałem, tam jest mowa o używaniu. To używanie to też w takim znaczeniu może bardziej jeszcze dosadnym, to praktyka i nawyk. Poprzez praktykę, poprzez pewne nawyki ćwiczymy nasz umysł, aby rozróżnić dobro od zła. Kto nie jest zdyscyplinowany, no nie jest w stanie kształtować u, so- u siebie pewnych nawyków. Nasz wzrost duchowy zależy od dyscypliny duchowej, jaką prowadzimy w swoim życiu. Potrzebujemy dyscypliny, potrzebujemy czasu z Bogiem, potrzebujemy czasu na studiowanie Bożego Słowa, potrzebujemy rozważać Słowo, potrzebujemy mieć czas na modlitwę, potrzebujemy czasu na społeczność z Bogiem, żeby właśnie się rozwijać i żeby być dojrzałym i zdyscyplinowanym. Potrzebujemy uczyć się Chrystusa, żeby nasze życie nie było także kontrolowane przez jakieś zewnętrzne rzeczy, przez jakieś może słabości, na przykład wszelkiego rodzaju jakieś odczucia. Uczucia mogą nas okłamywać, zwodzić, zacierać rzeczywistość. Natomiast one no nie mogą kontrolować naszych działań. I tylko wtedy, jeżeli właśnie dyscyplinujemy nasze życie, będziemy dokonywać wyborów, będziemy też działać o pewne zasady, o pewne praktyki, które zmieniły nasze myślenie i wtedy nie będziemy działać przez pryzmat tego, jak na przykład się czujemy, jakie mamy na ten moment odczucia. Natomiast, żeby właśnie wyrobić te dobre nawyki, te zasady, no potrzebujemy być z Bogiem. To On nas kształtuje, to On nas trzyma i to On zmienia nasze myślenie właśnie przez społeczność z Nim. Gdy patrzymy na Biblię, widzimy przykłady tych, którzy byli zdyscyplinowani, jak apostoł Paweł czy sam Pan Jezus. Paweł mówi w którymś liście, że pracował ciężej niż pozostali. Szedł nauczać, szedł ewangelizować. Robił to przez dzień, robił to, gdy była możliwość. Natomiast też czytamy, że były takie przypadki, że w nocy nie spał, tylko właśnie pracował fizycznie, aby zarobić na swoje utrzymanie, ale też aby być przykładem dla tych, którzy byli niezdyscyplinowani, w tym wypadku dla leniwych Tesaloniczan. Tą dyscyplinę widać także w życiu Pana Jezusa. W Ewangelii Marka w pierwszym rozdziale, trzydziestego piątego do trzydziestego dziewiątego wersetu czytamy takie słowa. A wczesnym rankiem przed świtem wstał, wyszedł i udał się na puste miejsce i tam się modlił. Szymon zaś i ci, co z nim byli, pośpieszyli za nim. A gdy go znaleźli, rzekli do niego: wszyscy szukają cię. I rzekł im: pójdźmy gdzie indziej do pobliskich osiedli, abym i tam kazał, bo po to przyszedłem. Poszedł więc i kazał w ich synagogach po całej Galilei i wypędzał demony. Widzimy Pana Jezusa, który wczesnym rankiem spędza czas na modlitwie. Natomiast też widzimy ludzi, którzy Go szukają, którzy chcą kolejnych cudów, którzy chcą z Nim być. Natomiast Pan Jezus ma pewien plan. Mówi o tym, że na ten moment idą gdzieś indziej, bo tam też trzeba głosić, tam też jest do wykonania zadanie. Tam też trzeba głosić Ewangelię, tam też ludzie potrzebują pomocy. Gdy czytamy Nowy Testament, gdy czytamy to, co pisze apostoł Paweł, to on właśnie też przyrównuje życie człowieka, życia, życie ucznia Jezusa do życia żołnierza, ale także i do życia sportowca. I żołnierz i sportowiec to takie dwa zajęcia, które także wymagają dyscypliny.
Żołnierz nie wplątuje się w sprawy doczesnego życia, ale stara się podobać temu, który go powołał. Tak czytamy w liście do Tymoteusza. Żołnierz musi kierować się w swoim życiu dyscypliną. Jak trzeba siedzieć w okopach, to no nie idzie na spacer, żeby mu tam czegoś nie urwało, tak? Natomiast gdy jest wojna, gdy trzeba walczyć, to idzie. I my też jesteśmy na wojnie. O tym musimy pamiętać, że trwa duchowa wojna. A jak jest wojna, to trzeba walczyć. Natomiast, żeby walczyć w tym duchowym wymiarze, potrzebujemy być gotowi, potrzebujemy być zdyscyplinowani, potrzebujemy ubrać na siebie zbroję Bożą, o której też mówi list do Efezjan, wszystkie jej elementy. Gdy żołnierzowi brakuje dyscypliny, to może się potknąć. My znamy historię Dawida, podczas gdy był czas, aby wyruszać na wojny, Dawid zrobił sobie urlop i na tym urlopie no, popełnił kolejny błąd, nie był zdyscyplinowany i potem też za tym poszły straszliwe konsekwencje. I Paweł też, tak jak już mówiłem, przyrównuje nasze życie do sportowca. Sportowiec to jest ktoś, kto temu, co robi, też poddaje swoje życie. Na przykład ma ustaloną jakąś konkretną dietę. No, sportowiec raczej nie je codziennie hamburgera z frytkami, popijając go kolą. I Paweł, gdy mówi o życiu sportowca, gdy mówi o biegu, który też jest przed nami, mówi: umartwiam moje ciało. Jeżeli mówimy o dyscyplinie, to właśnie też mówimy o dyscyplinie pod tym względem fizycznym. Podsumowując ten temat, który dzisiaj rozważamy, jesteśmy wolni. Chrystus przynosi nam wolność, natomiast ta wolność wiąże się z pewną odpowiedzialnością. Pod pozorem tej wolności nie pobłażamy ciału, pewnych rzeczy nie robimy, bo nie są budujące dla naszego życia, bo nie są pożyteczne dla naszego życia, bo nie chcemy, aby coś nas zniewoliło.
A dlatego, że jesteśmy wolni, to mamy też pewną odpowiedzialność i dlatego też dyscyplinujemy nas samych, dyscyplinujemy nasze dusze, dyscyplinujemy nasze myślenia, nasze uczucia i nasze ciało. Tak mniej więcej takie mam przemyślenia w tym temacie też, patrząc na Biblię, na, na te fragmenty, które gdzieś zostały mi pokazane. Tyle ode mnie. Amen.